Pan Robert marzy o nowym samochodzie. Wybrał już model, kolor i całe wyposażenie. Niestety wymarzony samochód jest zbyt drogi. Czy pan Robert może kupić nowy samochód taniej? Teraz już może, dzięki Rabbid i internetowym aukcjom na nowe samochody. Jak to działa? To proste. Pan Robert może dołączyć do grupy innych osób kupujących samochody, którzy postanowili wykorzystać internet do dużych zakupów i dużych oszczędności. Każdy może dodać do wspólnego koszyka wymarzony samochód. Im więcej osób chce kupić samochody, tym większy rabat może zaoferować dealer. Dzięki Rabbid to dealerzy walczą o ciebie i proponują najlepszą cenę twojego wymarzonego samochodu. Dzięki Rabbid możesz kupić wymarzony samochód z bardzo korzystnym rabatem. Ten z dealerów, który zaproponuje najniższą cenę, wygrywa aukcję. To on sprzeda ci twój samochód najtaniej. Dzięki Rabbid pan Robert jeździ swoim wymarzonym samochodem, a w dodatku zaoszczędził sporo czasu i pieniędzy. Szukasz prawdziwych rabatów na twój nowy samochód? Skorzystaj z Rabbid. Wejdź na w w w kropka rabbid kropka p l. Zarejestruj się teraz, to nic nie kosztuje.